Dobra, rzucałem pod ten krzak. Spróbujmy tu. Także do tego Tedisa sobie może zostawię ten kijaszek. Tylko tu na pewno z kołowrotkiem trzeba będzie pokombinować oprócz tego, bo to mam, mówię, mamy już dosyć szybkie zwijanie, także takie coś ambusher, tylko ambusher maksymalnie chyba dwadzieścia cztery kilo. Myślę, że nie by był... Siedzi złym wyborem. Mogę? Ekstra. Idealnie, idealnie. Żyłeczka, karpióweczka i zobaczcie, też, też walczy, też walczy. Na zestawie dwadzieścia pięć i pół kilo wędka. dwadzieścia pięć kilo kołowrotek, nie? O, to chyba walczy. Jest nasz. To jest zupełnie teraz co innego. O, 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 widzicie. <laughs> No i pięknie. Trzeba będzie markery pozabierać stamtąd. Pod tymi krzakami tu kurde siedzą. Cwaniaki. No, połowa jest. Połowa jest. Na szarpanego też wchodzą. Szarpany przytrzymanie, tylko tu muszę kombinować, bo mam szybki nabój na kołowrotku, a nie chcę na razie wychodzić. E, nie pomyślałem w ogóle tutaj. Zapomniałem o tym nawoju, że jest tutaj bardzo dobre i trzeba by było popracować nad kołowrotkiem z wolniejszym nawojem zdecydowanie. Także pierwsza ryba wyjęta. Jeszcze sześć na blachę koniczyny czternastogramową dwa zero i też pewnie przez raz, że przynęta lekka, dwa mamy szybki nabój, no i prowadzi się jak prowadzi, nie? To ta blacha również będzie dobra na te szczupaki czarne na przykład. Dobry rozmiar haczyka. Kolorek fajny. Będzie nam przypominał o tym evencie na pewno. Ale fajnie, bo na spinning teraz też i czuć te uderzenia lepiej. To troszeczkę poprawili, to jest spoko. Patrzcie, spławik cały czas w wodzie, nie? Być może pod koniec założę mniejszy haczyk.
Jeśli nam tutaj miejsca w siatce z sześć ryb jeszcze. Powinno zostać de facto trochę. Ewentualnie... A, nie wziąłem tych koników zabijaka i tak dalej, bo można było sobie też trochę kilka bitcoinów pofarmić. O, jest, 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 siedzi. Siedzi następny. No i myślę, że tutaj już nie ma co zmieniać w sprzęcie. Żyłeczka jest odpowiednia. Wszystko pracuje tak jak trzeba. Idealnie. Wędka prawie na maks. Tam minimalnie brakuje do maksa słupku, kołowrotek max, żyłka też jest nieźle. <laughs> A! No to trio doczeka się moich cieszynek. <laughs> Tetis od Rivertexa, Tetis od Rivertexa. Nowy rekord osobisty, kapitalnie, moi drodzy. Tylko to będzie ciemno strasznie. Daj, o, żeby cię troszeczkę tutaj było widać, panie majster. Czaty G G. Od, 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 od Maxa, nie? Może filmik sobie tutaj nagram z Wężogłowa Północnego, tylko teraz pytanie, moi drodzy, o której było branie, zaraz sobie zerkniemy. Zapisz, myślę, że ostatnie trzy minuty. Także sobie bym to markera siedemnasta trzydzieści trzy. Mm, tylko że tu trzeba dopisać oczywiście. O. Tak to będzie wyglądać. Także słuchajcie, mój nowy rekord osobisty. Wężogłów Północny. dziesiąty marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dwanaście kilo i osiemset osiemdziesiąt pięć gramów. E, także pięknie, ogólnie pierwsza, pierwsze branie było dwanaście i pół kilo. Rekord poprawiony sprzed prawie trzech lat. Teraz poprawiliśmy się delikatnie, bez sześciu dni dokładnie, także kapitalnie. Moi drodzy, wężogłów północny na spinning, na blachę koniczyny czternaście gram, haczyk dwa zero, jak na razie największy, mój rekordowy dwanaście kilo i osiemset osiemdziesiąt pięć gramów.